Już to minęły czasy, kiedy to zboje po lasach grasowały. Na dzisiaj nie uświadczy, co by dziadek czy babka wnukom o nich bojceli. Na przecież cosik musieli znaczyć, skoro o nich śpiewali, pogodki układali. Ostatnim takim słynnym na Żywiecczyźnie harnasiem, to już słyszeliście, był niejaki Jura Fiedor z Kamesznicy, przezwany Proćpokiem. Grasował on od Babiej Góry, jaze po Śląsk Cieszyński. No i może to ta z tamtych stron wywodzi się pogodka, jak też to Proćpok czarodziejom za chałupę zapłacił. W jednej miejscowości żyło dwóch braci strasznych leburotów. Jak już calutką ojcowiznę przetyrmanili, co ino im chałupa została, no to zaczęli się głowić nad tym, skąd by tu dudki brać, bo no pić się dali chciało. Ten młodszy miał złodziejską zyłkę, ale oni dobrze wiedzieli, że z taką drogą daleko nie zajedzie. I tak myśleli, tak myśleli, a wymyśleli, że ten młodszy będzie krot, a starszy niby to znojdował i będą brali od tego znaleźne. Na zedowni ludzie tak uwierzyli w byle co, tak wnet się tacy zrobili sławni, że ich nareszcie czarodziejami okrzcili. Dosła ta gotka do pana na zamku, dosła też i do Proćpoka. No ale że ta na razie mu nie wchodzili drogę, no to im dał spokój. No ale przyszedł taki dzień, że jak pan takasik pojechał, tak Proćpok z bandą napad na zamek, służbę wymordował i nakrot czego się ino dało. Pan się strasznie łozeźlił, zawezwał tych czarodziei i przykazał im, że mają tydzień czasu na to, co by ty jego dobra znójść, bo jak nie, to zgniją w lochu. Orety bości, dopiero uni zaczęli banować. No bo wiadomo było, kto też tak kiedy znalazł zboją kryjówkę. No i co zrobili? No i no pili na umór dzień za dniem i sprzedawali z chałupy, co ino się jeszcze dało. I ja ze przysłał ostatnią noc. Ten młodszy, obźrały, wreszcą jak małe dziecko, a szkalował tego starszego, że to jemu się czarować zachciało i teraz przez to zgniją w zlochu. Z tego lankoru ja ze usnął na ten starszy ostatnią flachę łokowity, taką wielką, jako to teraz godają, maciurę na stół położył, siadnął przy niej i zaczął dumać nad tym swoim nędznym na świecie żywobyciem.
Na tymczasem proćpok za justa chciał wiedzieć, na czym stoi, wziął 10 chłopa ze swojej bandy i przyszedł do tej wioski. Była już późno noc, cała wieś spała i no u tych czarodziei się kaganek blystał w chałupie. Skryli się tam niedaleko w krzokach i posłał proćpok jednego zbójnika, żeby poszedł pod okno i popatrzył się, co oni tam robią, skoro nie śpią. Na zbójnik, no co, troszkę mu się ta nogi trzęsły ze strachu, no to zamiast podziwać się do okna, to cupnął pod tym oknem i traf chciał, że w ten co z tym czarodziej pierwszego sztampla z tej flachy ulął, wypił go, prasnął nim łostą i powiedział, to jest piersy. Jak to zbój usłyszał, to się chycił za głowę, poleciał ku bandzie i septo. Harnaś z nami, uni naprawdę carują. Na ledwie pod oknem stanął, to ten walnął pięścią stół i powiedział, to jest piersy. Ej, nie zastraśnie mu ta proćpok uwierzył, posłał drugiego. Drugi poszedł i usłyszał to samo, że jest drugi, potem trzeci, czwarty i tak zaś do 10. Przyszła kolej na proćpoka. Poseł pod to okno, stanął i też czekał, co się będzie działo. I naroz słyszy, jak ten czarodziej ciężko dychnął i godo. Oj, ten ostatni, ten 11 to już jest ostatni, ale najważniejszy. Oj, mrówki mu po plecach przesły. No ale gębę przybliżył do samej syby, patrzy, a tam czarodziej w dwóch rękach tę flaskę trzymie i ostatek z niej do sztampla wykapuje. Już wiedział, co to są za czarodzieje, i no się w duchu ośmiał. Poszedł do drzwi, jak w nich kopnął, to o niewiele z futrzynami wypadły. I jak wparzy do izby, ci na równa nogi skoczyli, zaraz wytrzeźwieli oba. I godo im, no czarodzieje, już dość będzie tego bałamucenia ludzi. Wynocha kabo złocy poniesą, bo i pokielak jest dobry, bo drugi raz godą nie będę. I już się brał ku drzwiom, ale coś mu pikło do głowy. Ale zaraz, zaraz, żebyście ta nie rozpowiadali między ludziami, jaki to z proćpoka jest zbój, że wam za nic po nic chałupę spolił, to wam tu macie tu za nią zapłatę. Siągnął do posa, wyciągnął gorsz pieniędzy i prasnął ich łoziem. Zbierajcie, ale wartko, bo zaraz chałupę podpolimy. A potem jest to toporeckiem krupnął kaganek, światło światło zgasło i godo im. Wyście są czarodzieje, to wy po ćmoku dudki pozbierocie. No ale wiadomo było, że oni mu w typędy zaraz za nim wyszli, zresztą najwyższy był czas, bo chałupa już zboje ze czterech stron podpolili.
Ej, uciekali oni też, uciekali, ja ze się za nimi kurzyło, a Proćpok jeszcze zawołał. A wy się ô pana nie tropcie, bo my ôspustymy gŏdkę, ze wos żeście tak strasznie carowali, że wos razem z chałupą debli w ziemi. I tak się ôśmioł przy tym dziko, że jaże się listecki nago jak zatrzęsły. Taki był to ten Proćpok. Pomyślunku to mu nie brakowało. Nie na darmo ponoć 7 roków zbojował, a słynny Janosik ino 3. Można by tak było powiedzieć, no po co to o tych zbojach wspominać, jak oni nic dobrego, ino samo złe mieli na sumieniu. Ale to akurat nie ma żadnej dziwoty. Bo ludzko pamięć to już tako jest, że dobre pamięto długo, ale złe, ho, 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 o wiela dłużej. Dziękuję.
Dobra.